Mam głowę w chmurach, nie dosięgnie mnie dron. Strzel mi buzi jak Glock, nie sięgnie na zwłok, bo wysoki lot. Głowę w chmurach, nie dosięgnie mnie dron. Strzel mi buzi jak Glock, nie sięgnie na zwłok, bo wysoki lot mam.
To jest two step, baby, gramy w kosz na osi. Wracam na rejony, wagon jest zielony. Hype jak rookie, nie jestem w tym nowy. Zbyt wielu nowych, pamiętam gdzie moi. Lubię, gdy się śmiesz, a nie fake emoji. Jak trzy modu, może porobimy foty. Chłodny jak Fuji, ale mam kolory. Gdy mnie ktoś wywoła, wchodzę pod czerwony. Recognition przyjdzie jak jeszcze wszystko z siebie dam. Wielkie wille on my block, będę ghetto superstar.
Mam głowę w chmurach, nie dosięgnie mnie dron. Strzel mi buzi jak Glock, nie sięgnie na zwłok, bo wysoki lot. Głowę w chmurach, nie dosięgnie mnie dron. Strzel mi buzi jak Glock, nie sięgnie na zwłok, bo wysoki lot mam. Zawsze miałem planów 100, zajebałem dziennik rymów jak OG Loc i teraz lecę. Czuję, że to jest mój rok, ale nie ufam sobie, bo wypiłem setę i tak lecę. Mija życie to nie miało sensu by, gdybym nie miał ciebie, ale mam i masz lepszą talię mała niż mam kart w pokerze. A wiesz, że rozpierdalam system 24 na dobę jak 7-Eleven. Wiesz, mam głowę w chmurach, a dziś padał grad. Jestem meteorologiem i wiem, że już burza jest dawno za nami, choć padam na twarz.
A czemu tam na końcu nie wchodzi refren jeszcze?